Pirania czerwona jest rybą występującą dość pospolicie w dorzecach Amazonii czy w rzekach północno-wschodnich wybrzeży Brazylii. Zamieszkuje większość siedlisk typowych dla terenu jej występowania, w tym główne kanały rzeczne, mniejsze dopływy czy starorzecza. Uważana jest za najbardziej agresywną i niebezpieczną piranię. Nawet pojedyncze osobniki mogą stanowić zagrożenie dla ludzi ze względu na możliwość dotkliwego pogryzienia. W naturalnym środowisku występowania poławiana jest jako ryba konsumpcyjna. Często hodowana jest również w akwariach. Posiada wysokie, silnie spłaszczone boczne ciało o dużej głowie z tępo ściętym pyskiem. Ma masywne policzki oraz mięsiste, grube wargi, zasłaniające ostre, trójkątne zęby osadzone przeciwlegle na obu szczękach. Ubarwienie może być różne, w zależności od obszaru występowania ryby. Zazwyczaj ciemnoszare z rdzawo-czerwonym brzuchem. Całe ciało pokryte drobnymi, połyskującymi punkcikami, sprawiającymi, że ryba wygląda w świetle, jakby była posypana brokatem. Płetwa grzbietowa i ogonowa są czarne lub ciemnoszare, czasem z jaśniejszymi paskami przy krawędziach. Płetwa odbytowa oraz płetwy piersiowe zazwyczaj pomarańczowe lub rdzawo-czerwone. Piranie są rybami tworzącymi w naturze stada składające się z 20 do 30 osobników. W akwarium zaleca się trzymanie minimum 4 sztuk. Ze względu na drapieżność i agresywne usposobienie nie nadają się do akwarium towarzyskiego. Pomimo agresywnej natury, ryby te są dość płochliwe i bojaźliwe. Głodne mogą atakować się nawzajem. Przebywają przeważnie w środkowej części zbiornika. Młode osobniki są aktywne w ciągu całego dnia. Dorosłe głównie rano i o zmierzchu. Dorosłe piranie wymagają akwarium o pojemności 400 do 500 litrów. Młode można trzymać już w 200 litrach. Pamiętając jednak o konieczności późniejszego przeniesienia. Wymagają dużo miejsca do pływania oraz licznych kryjówek. Z tego powodu akwarium powinno być dość mocno obsadzone po bokach lub z tyłu, pozostawieniem wolnej przestrzeni pośrodku. Mile widziane również dekoracje z korzeni oraz kawałków drewna. Dno najlepiej wysypać piaskiem. Oświetlenie powinno być dość skąpe, ponieważ ostre światło sprawi, że ryby będą większość czasu spędzały w ukryciu. Produkują dużo odpadów, dlatego konieczna jest nadfiltracja oraz cotygodniowe podmiany 30 do 50% wody. Podczas prac konserwacyjnych oraz odławiania ryb należy być bardzo ostrożnym. Podstawę diety powinny stanowić żywe ryby i bezkręgowce wodne. W akwarium można im podawać również filety rybne, krewetki, małże lub dżownice. Mięso ptaków lub ssaków można podawać jedynie sporadycznie, ponieważ powodują one otłuszczenie narządów wewnętrznych. Od czasu do czasu warto też zapewnić rybom niewielkie ilości pokarmu roślinnego, takiego jak gotowany szpinak czy sałata. Małe piranie należy karmić codziennie. Osobniki po przekroczeniu około 15 cm długości tylko 2-3 razy w tygodniu, lecz koniecznie obficie. Wśród głodnych piranii może występować kanibalizm. W naturalnym środowisku piranii obserwuje się dwa okresy rozrodcze w ciągu roku. Pierwsze w okresie wzrostu poziomu wody na samym początku pory deszczowej, co przypada na maj lub czerwiec, a drugi w okresie listopada i grudnia. W warunkach akwariowych udaje się rozmnożyć piranie dość rzadko, przeważnie w dużych zbiornikach o pojemności minimum 1000 litrów. Aby zwiększyć szanse na tarło, należy podmienić dużą ilość wody. Para ryb dobiera się sama ze stada hodowanych osobników, a po dobraniu wyraźnie trzyma się na uboczu i broni swojego rewiru. Ikra składana jest w dołku w piasku, a ilość ziaren dochodzi niekiedy do 5000, ale raczej nie przekracza 400 sztuk. Opiekę nad ikrą sprawuje samiec, aż do momentu wyklucia się na rybku, co następuje zazwyczaj po 2 do 3 dni. Po kolejnych 7 dniach młode piranie zaczynają swobodnie pływać po zbiorniku w poszukiwaniu pokarmu. Można im podawać larwy oczlików lub solowca. Maluchy rosną szybko, a po osiągnięciu 1,5 cm zaczynają się wzajemnie atakować. Dlatego należy je sukcesywnie przenosić do większych zbiorników. Po roku osiągają dojrzałość płciową.